Witam wszystkich. Szykuję sobie tutaj taką małą działeczkę, 60 arów niecałe, pod właśnie tą grykę. Kupiłem grykę SMUGA z centrali nasiennej. No i tak ta robota idzie. Wyrandapowałem to akurat w poniedziałek, będzie miesiąc jak randapowane. Piaszczur jak zwykle, tak jak u mnie te piachy. No i tutaj z tej strony zostawiłem taki mijak. Gdzieś mi uciekł ciągnik, troszkę w prawo do sąsiada. No i takie coś zielone tu zostało. No i tutaj właśnie tam do sąsiada wjechałem. No i takie coś zostało. Sam pesz. Także gonię dalej. No i w poniedziałek jeszcze raz to zatalerzuję. No i taki plan jest, żeby to posiać po niedzieli. Tylko pasowałoby, żeby troszkę coś popadało, bo jest sucho. Dobra, to na razie. No i już po robocie. Dwa razy to stalerzowałem, raz w jedną stronę, raz w drugą. Także ładnie się tutaj to porobiło. W poniedziałek jeszcze to zruszę. Znaczy tutaj już nie, bo tutaj już dwa razy. Od razu posieję rozsiewaczem do nawozu. Kornikiem będzie siane. I znowu talerzówka, tylko że już z wałem. Dobra, to na razie.